Witold Gombrowicz, Kronos. Argentyna, 1961. Rozdział 6. Spadek akcji katastrofalny. Znów piszę powieść. Kupiłem nokturny Chopina. List od Grydza, że wydrukuje głosy prasy. Przybycie Hektora Bianciotti. Na akcjach straciłem 200 dolców i dywidendę 300 razem 500. Obraza na Gomę. Dałem głosy prasy. Zimna. Przychodzi niespodziewanie Alberto Marinero. Przyjęcie u Orelowej. Piszę przedmowę do dziennika, żeby Richter podpisał. Estufa nawala i Ken Brown. Zły prąd. Naprawiam estufę, polepsza się prąd. Pierwsza recenzja ze Stanów, dobra. Sobota, Alberto. Wtorek, Alberto telefonuje, ja nie. Zdenerwowanie. Sobota, Alberto. Likwidacja fragaty i dystans z Gomą. Choroba Flora. Powieść Marlona. Kupiłem koncert 20 i 23 Mozarta. Nerwy. Chodzę do kina. W Domu Polskim na zebraniu. Rozdział 7. Z Florem u Paule. Alberto zostaje na noc. Kultura z panegirykiem Mieroszewskiego. Samotność. Spotkanie z Nowińską. Piszę dziennik i powieść. Kupiłem za 2000 Ken Brown, znów nawala, rozpacz. Usiłowania wydania czegoś w Argentynie. Cecylia Malea, dotąd negatywnie. Alberto, wakacje. Dom Polski z Jackiem. Nawiązanie z Gomą. Piszę o nim dziennik, przybycie Alberto, restauracja Ken Browna, 2000, źle, hałas. Powieść Marlona czytam, listów mało, ogórki. Prasa ze Stanów, dobra. Kot ogłasza w kulturze głosy niemieckie. Wzrost prestiżu.